Dawid, nie! Dawid, nie!
Kasia, obiadek! Jestem w miejscu, które bardzo dla mnie jest emocjonujące, ponieważ kilka miesięcy temu, a to nawet lat, byłem tutaj i kurczę, porwało mi UFO! Wzięli mnie i była niezła impreza! Do tej pory czuję skutki uboczne tego zabiegu! Trochę widzowie mi nie było, bo trochę miałem ciężkie wspomnienia z tym związane, ale w końcu się przełamałem i tu dotarłem, widzowie, bo jestem twardy!
Jesteś hardcorem.
Jestem hardcorem! Widzowie, dzisiaj jestem w tym miejscu, żeby zbudować swojego własnego, autentycznego przyjaciela. Kiedyś, czyli bardzo dawno temu, uznałem, że potrzebuję znajomych, bo ich nie mam, dlatego postanowiłem, że zbuduję własnego.
Dawid, ale ty mnie nie trzymaj za...
Ale Kasia, jakąś stabilizację muszę trzymać, nie?
Ale ty mnie trzymasz za...
Nie, nie za nic. Uspokój się, nie mów takich rzeczy na kamerę, tu są dzieci, to oglądają. W tym miejscu, jak dobrze wiecie, było porwanie UFO. Dziwne aktywności krążyły, widzowie, chmury się zamywały. To wszystko było widać na tym odcinku. Widzowie, dlatego to miejsce jest idealne, żeby takie aktywności zrobić. A mordy, skąd ja wiem, że bałwany się buduje i one ożywają?
No właśnie, skąd wiesz, bo sama bym chciała wiedzieć.
Ha, tajemnica, nie powiem. Bo nie można, Kasia, tego głośno mówić, wiesz? Bo tu, Kasia, wiewiórki słuchają.
Ściany mają uszy?
Tak.
A tu nie ma ścian.
No, chodź do budki, to ci powiem, co musimy zrobić.
Na łóżko?
Widzowie, jak dobrze wiecie, bardzo kiedyś byłem mały, byłem małym chłopczykiem, który bał się różnych strasznych rzeczy. Widzę, do tej pory mi to zostało, do tej pory się przez to jąkam. Poznałem jakąś taką tajemniczą historię w Minecrafcie. W Minecrafcie były takie rzeczy, gdy budowało się bałwana i postawiono na niego głowę, wtedy on ożywał! No, zobaczmy, czy to prawda jest w prawdziwym życiu. Kasia, bo jeżeli to będzie prawda w prawdziwym życiu, będzie miał przyjaciela, czyli bałwanka, przyjaciela bałwanka, rozumiesz?
Ale jak będzie ciepło, to on się roztopi.
Co kto się roztopi, Kasia? On będzie z nami, że ożyje, zaraz będzie z nami jechał do McDonalda, rozumiesz?
On!
I nagramy to od czego trzeciej w nocy, Kasia, że zamawiamy Happy Meala i on będzie z nami, będziemy mieli kamerzystę drugiego.
Ty, dobre!
Chodź, go zbudujemy. Tam jest spoko miejsce, tam. Ale widzowie, jeszcze przed tym zostawcie teraz wszyscy łapkę w górę i subskrypcję, ponieważ będzie niezła przygoda. Będę się naprawdę mega bał. No, pa! Dobra, znajduję miejsce, w którym mogę zbudować sobie prawdziwego przyjaciela bałwanka. Kasia, tam jest takie miejsce. Dobra, buduję go.
Let's go!
Kasia, tam jest jakaś antena, która może przechwytywać. Kasia, to nie jest śmieszne, ja się na pisa nadziałem!
Serio?
No na pitoka się ugryzłem! Co zrobiło? Patrz! I Pulok! Kasia, o co tu chodzi? Jestem cały zmarznięty, muszę ubrać moje rękawiczki.
<laughs>
Tak, jestem fanem Ricky Morty.
Skąd ty je wyczasnąłeś?
Z Ciucholandu, ale Kasia co? Nie mogę być fanem Ricky Morty?
Możesz.
No, i lubię Rick Morty. Kasia, co się nie lepi coś? Ej, ja chyba nie mogę być przyjaciół. Wow. Kasia!
Leci ci gile.
Kasia, no coś się nie chce lepić, zobacz! Ej, ten śnieg jest za suchy, Kasia, jest za zimno, co ja mam zrobić? Serio, co mam zrobić?
Zmieniamy miejscówę.
Ty, to jest autentycznie kupa, zobacz, patrz, tu szły zwierzaki i tu nasrały.
Patrz, faktycznie ty, szły zwierzaki i tu jest sranie. Dawid, serio.
Kasia, obiadek!
No, ty tego nie bierz. Ulepimy dziś bałwana. No chodź, zrobimy to. Na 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 na.
Kurwa, to jest łajno. Kasia, obiadek!
No.
Kasia, obiadek!
Fuj, Dawid, ale naprawdę to jest...
No patrz, szły tu zwierzyny i to jadły. Masz, Kasia, obiadek przygotowałem.
Nie chcę! Fuj, fuj! Dawid.
Kasia, sprawdzam, gdzie jest śnieg mokry. Kasia, nie ulepię sobie przyjaciela własnego?
No chyba właśnie nawet tylko to ci się nie uda w życiu.
Kasia, kurwa, no jak chcę przyjaciela? Co jest? Ja wiem, co Kasia trzeba zrobić.
Co?
Przecież, patrz, nie pomyślałaś o tym. Przecież śnieg musi być wilgotny, tak?
Tak. No i co?
Ogrzeję go.
Czym? Może coś... Dawid, nie! Dawid, nie! Dawid, nie!
A możesz się odejść? Robię prywatne rzeczy.
Ale może...
Odsuń się. Robię prywatne rzeczy, tak?
No nie wytrzymam. Wydajesz oddźwięki jak jakiś k***a zwierz.
Odsuń się!
Dawid, to nie... to...
Ten sposób jest niepotwierdzony. Nie rób tak w domu, bo śmierdzi kupą i nawet nie śnieg się nie zrobił tylko brązowy, ani mokry.
Jak go teraz ulepimy?
Kasia, my go nie zrobimy! Halo, bałwan!
To ty... No ty jesteś!
Halo, bałwan! Halo, bałwan!
<laughs> Jak go tak zawołasz, to on nie przyjdzie.
Kasia, ten sposób nie palił, nigdy nie będę miał swojego przyjaciela! Nikt mnie nie chce! Nawet Snowman, kurwa!
Dlatego widzę, postanowiłem, że poszukam, czy ktoś tutaj w okolicy nie zrobił sobie własnego mikrofon.
Jest.
A to widzę, postanowiłem, że znajdę coś swojego snowmana od kogoś i go ukradnę. <laughs>
Ale poczekaj, bo jak znajdziesz od kogoś, to on nie będzie chciał być twoim przyjacielem.
Nie będzie chciał i na pewno się tak stanie, że będzie chciał, bo głupki są, bałwany. Bałwan zawsze uważany był za głupka, tak? Więc no musi mówić, że jest, ale jest żeby bałwan.
Dlaczego?
To o co chodzi, że głupek jakiś psychiczny.
W sumie masz rację.
Kasia, posłuchaj mnie, jak go znajdziemy, to go przekopacimy czymś. Tylko co w prezencie mu damy?
Ja wiem!
Co?
Dawid, patrz!
No.
Mam, nawet przyniosłam.
Ale tu Kasia wyglądała brzydliwie, jakaś łysina starego dziada tu z góry.
Patrz.
Jakieś włosy, kurwa. Ej, o.
Ale to nie dla bałwana to jest!
Dobra, no nie, no. Okej. Kasia, tu żadnych bałwanków nie ma. Kasia, wydaje mi się, że nikt na tyle głupi nie był, żeby zrobił z prawdziwego Minecrafta bałwana.
Ale to jest...
<laughs> Tylko ja jestem taki chyba głupi.
Ale jeszcze wydaje mi się w ogóle, że jesteś głupi. Wiesz dlaczego?
Czemu?
Bo jak ty nie ulepiłeś bałwana, to inny też nie da rady ulepić bałwana.
A może kiedyś lepiej już chodzi po tym mieście? Rozumiesz, to jest miasto grzechu, Kasia. Tu się wszystko może wydarzyć. Patrz, rzeczka. Kasia, może poruszajmy tą marchewką na zachętę dla jego. Czekaj, czekaj, ja poruszę.
Ale to jak go tak?
Siu, poczekaj, poczekaj, poczekaj. Nie no, nie mieliśmy tak nie robić, Kasia.
Dawid, ty jesteś...
No nie mów tak na mnie, miałeś tak nie robić. Sama mi chęcić parówką, a potem kurczę, co chcesz?
To nie jest parówka, tylko marchewka.
Serio? Ja myślałem, to fuj, ja nie jestem kurde osłem, żeby jeść warzywa. Fuj, już nie będę, nie mówię, myślałem, to jest parówka.
I w kieszeni trzymałabym parówkę, tak?
A gdzie? W ustach?
Leci! Tu macham!
Widzę, widzę, machasz, Złamałeś marchewkę!
Macham! Złamała się! Odpadła! I co? <laughs>
Ej, ja miałem to zjeść wieczorem w domu!
A jak jeszcze w domu miałeś bałwanowi dać?
W domu dam, ale miałem tylko się podzielić, a nie dać mu całość.
Czekaj. Mam ci nagrywać?
No a gdzie jest to marchewka? Daj mi tą marchewkę!
No ale to czekaj! Idę! Masz! No i co ty zrobisz z nim?
Rozsiewam zapachy!
No ale marchewka nie ma zapachu!
Jak Kasia, on przyjdzie!
No. <laughs> Dawid! Ładnie, ładnie biegasz! <laughs> Dawid! <laughs> Dawid, ale... <laughs>
Rozciąłem dla niego!
Dawid! Ale to ja widzę jakiś kształt!
Ej! Fucka mi pokazał!
Jakiego faka?
No fuck you!
To nie... <laughs> Dawid, to nie jest fuck you! To jest... Ci powiem.
To?
Tak!
Ej! Nie, Kasia!
Ty w ogóle w głowie nie masz myśli takie.
Ja widziałem, że to jest fuck you!
To nie jest fuck you.
Los mi pokazał!
To nie jest fuck you. Od początku ten odcinek był dziwny, bo się upadłeś na niego, tak?
Kasia, los mi pokazał fuck you!
Nie ma dla nas ratunku. Nawet przyjaciela nie znajdziemy.
Czemu nie mogłem zrobić tego bałwana? Miałbym znajomego, miałbym content, a no nie mam nic! No i co ja mam zrobić? Jeszcze mi matka się pokazała środkowy palec.
To nie jest środkowy palec, Dawid.
No co mi pokazała?
No dobrze wiesz co.
Ja tam nic nie widzę. Niemożliwe, że takie duże by były na świecie. Takich dużych nie ma.
A ty nie masz?
No właśnie...
Nie wiem, co mam powiedzieć.
Ja myślę,
No. Myślisz, że już to koniec jest?
że zostaliśmy upokorzeni za dużo. Widzę, chciałem dla was dobrze. Zrobiłem wszystko, co w mojej mocy, żeby sprawić, że bałwan tu wszedł i się nie pojawił. Pa!
Zjedz sobie marchewkę.
No i marchewka może nie zadziałać.
A ja je jadłam. <laughs> Dawid, a powiedz mi, co ty robisz?
Wzywam pingwiny.
Ale jak ty wzywasz pingwiny? Masz. O nie, <laughs> widzowie. On jest nienormalny trochę. Wzywam pingwiny. Dawid. Dawid.
Kasia, pierwsze przykazanie mówi, nie marnuj.
To jest teraz twoja kolej. O fuj!
No widzowie, mam nadzieję, że wam się podobało, bo mi super.